Cześć, mamy tutaj do policzenia pochodną z x razy pierwiastek z x. I zobaczcie, tak to wygląda, jakby to był iloczyn, ale tak naprawdę możemy to zamienić jako jedną, jakby będzie to jedna podstawa do jakiejś potęgi, prawda? Bo podstawa nasza będzie x. Zobaczcie, jak to wygląda. Mamy tutaj, sobie zapiszmy jeszcze w nawiasie i, i z tą różniczką, czyli mamy x, mamy do pierwszej potęgi razy x do potęgi jednej drugiej, tak? Bo pierwiastek kwadratowy, no to jest x do jednej drugiej. Czyli mamy teraz y, x do trzech drugich, bo pamiętacie iloczyn, y, jeśli są te same podstawy, no to sumujemy wtedy potęgę. O, i teraz mamy już dużo prościej, bo możemy sobie skorzystać z tego wzoru, który macie poniżej, na x do potęgi r. Czyli piszemy tak, na początku będzie ta liczba potęga trzy drugie i razy x i do potęgi r minus jeden, czyli trzy drugie minus jeden, czyli jedna druga. I jak wolicie, możecie sobie to elegancko jeszcze zapisać, że to będzie jeden i jedna druga razy pierwiastek z x.